Witam, Celtycki. O, świetna pogoda. Jest słoneczko tam za chmurami, ale dosyć często się pokazuje tutaj, wychodzi za tych chmur. A jak widzicie, środek lasu, czyli moje środowisko naturalne, moje niebo na ziemi. Jaki będzie odcinek dzisiaj? Dzisiaj będzie odcinek zbieraniowy. Mam tutaj dwie bazy, tam są moje rzeczy prywatne. Tutaj są rzeczy do zbierania, bardziej lub mniej potrzebne. To jest na przykład mus, żeby mieć <laughs> papier toaletowy. Jak ktoś nie lubi czuć liści, żadnych kolców i robaków na tyłku, to <laughs> proszę sobie zabrać. Apteczka. Apteczkę zabieram w zasadzie wszędzie na te mniej istotne wypady, nawet na spacery. Tak samo czasami ktoś inny nie ma, można się podzielić. Kiedyś się podzieliłem z znajomym, dałem mu całą apteczkę. <laughs> A pozdrawiam go przy okazji. EpiPen, czyli adrenalina. Jak już nie będę miał sił tutaj, żeby nazbierać ten drugi, to wtedy szota w udo i będę po tym lesie tutaj <laughs> biegał po nagu i zbierał. Żartuję oczywiście. No, bardzo poważna rzecz i ratująca życie. Nie będę tam już opowiadał o moich przygodach, o moich historiach, ale no, żałuję, że nie miałem kiedyś wcześniej.
Mam tutaj bite sting, czyli na ukąszenia węży i na użądlenia owadów. No, czasami się przydaje. Picie, wiadomo, podstawa. A ktoś na przykład lubi sobie coś podjeść w lesie, jakieś kanapeczki i tak dalej. Czy nawet grilla zrobić. Oczywiście z zachowaniem leśnego BHP i tak dalej. Nie chcę tutaj namawiać do jakichś pożarów w lasach. Rękawiczki nie muszą być z gumą, ta pokrzywa nie ma tutaj jakichś zbytnich kolców, tylko ma takie mini drapacze, <laughs> które nas zawsze wkurzają, jak gdzieś tam idziemy, bo piłka nam wpadła gdzieś tam w pokrzywy. Zwykłe rękawiczki zimowe wystarczą. Zabrałem lunetkę, czasami tutaj jakieś lisy biegają w tym lesie, coś tam gonią, jakieś kury, barany i tak dalej, krowy. Kiedyś lis się do mnie podkradł i mnie okrążał 5 razy. Nie będę się tutaj 5 razy kręcił, ale no właśnie to robił. Chyba się właśnie zakręciłem 5 razy. Trochę mi się kręci w głowie. Zbiorniczki, dwa zbiorniczki sobie zrobiłem, takie dziurki tutaj. One odprowadzają kondensację, czyli parę. Świetna sprawa, żeby nam się tutaj te dary lasów i łąk nie... No, żeby się z nich nie zrobiła jakaś papka, ciapka. Dwa 5-litrowe, chcę nazbierać oba, bo będę robił 3 rzeczy, coś do picia już mówiłem chyba. Będę robił trzy rzeczy z pokrzywy, dwie potrawy i to będzie pesto z pokrzyw, i to będzie zupa z pokrzyw i będę robił coś do picia, coś, co jest teraz trendy i na topie i wszystkie mamuśki to znają i wszyscy ludzie, którzy się odchudzają, wszyscy teraz piją smoothies. Ja będę robił smoothies z pokrzyw, z paroma innymi dodatkami, z paroma innymi owocami. Ale mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie w miarę znośnie, że te potrawy będą do zjedzenia i te smoothies do wypicia. O, to się okaże później. Teraz powiem troszeczkę o samym zbieraniu tej pokrzywy, pokażę, jak zbierać i powiem trochę o pokrzywie i jakie tam ma właściwości zdrowotne i o pokrzywie w folklorze irlandzkim. Już prawie że cały nazbierany, pierwszy, a dosyć szybko poszło. Zbierałem same szczyty tutaj, mniej więcej w tym miejscu urywałem. Zanim go skończę, jeszcze chciałem wam coś powiedzieć. Jak będziecie zbierać, zwróćcie uwagę tutaj na taką białą ślinę, którą można spotkać właśnie na łodydze pokrzywy albo pod liśćmi. W tej ślinie jest larwa, składają owad, się nazywa pienik, ślinianka z rodziny mszycowatych i ta ślina to jest taka zapora ogniowa przed innymi robakami, przed ptakami, żeby tej larwy nie zjadły, między innymi. Sorry, coś mnie tutaj je od tyłu.
Jak idziemy na przykład w lecie, nie padało od paru tygodni i coś czujemy mokrego na nodze, najprawdopodobniej to jest właśnie ta ślina z tą larwą. Sama roślinka, pokrzywa, właściwości zdrowotne, działa dobrze na cerę, działa dobrze na włosy, właściwości antybakteryjne, wzmacnia organizm, zawiera witaminę B1, witaminę C, witaminę E, witaminę K. Dosyć dużo, na tyle dużo, żeby o tym wspomnieć, fosforu i wapnia. A można robić herbatki na pary. Często ludzie już po wypiciu tej herbaty z tych fusów robią sobie okłady gdzieś tam na skórę i tak dalej. Kobiety dobrze znają na przykład szampon z pokrzywą. Dobra, kończę ten pojemniczek i jak zacznę drugi, to coś powiem o tej pokrzywie w kontekście folkloru irlandzkiego. Już mam tutaj full, już mi więcej nie wejdzie. O, zbierane w jakieś 10 minut. No i to by było na tyle. Aha, miałem coś powiedzieć, tam jest moja baza. Miałem coś powiedzieć o pokrzywie i o tradycjach tutaj, o folklorze irlandzkim. W Irlandii tutaj wierzono, że od dawien dawna wierzono, że pod tymi najgrubszymi łodygami pokrzyw tam miały kiedyś swoje domostwa wróżki. Wróżki bardzo popularne w folklorze irlandzkim, także musiały się pojawić oczywiście. Jeżeli chodzi o religię, te religie pogańskie, religię celtycką, się przyjęło ogólnie, że druidzi, czyli celtyccy uczeni, lekarze, przed wyleczeniem kogoś za pomocą pokrzywy, przed zebraniem jej odmawiali jakiś tam wers dla celtyckich bogów. Prawdopodobnie takim bogiem tutaj mógł być Windows w Irlandii, czyli taki odpowiednik Cernunosa w Europie, czy Herna w Anglii, czy jak mówią na niego tam w Anglii The Green Man, czyli zielony człowiek. Jeżeli chodzi o Rzymian, Rzymianie byli tutaj w Irlandii, gdzieś tam się krzątali koło Dublina. Z tego co wiem, to lubili się pokrzywami biczować na artretyzm i na jakieś tam inne niedowłady kończyn. Jeżeli chodzi o Anglosaksonów, Anglosaksoni wierzyli znowu w elfy i każdy anglosakson nosił przy sobie kawałek pokrzywy czy listek i ten listek miał go uchronić przed strzałkami tych elfów, no, czyli jakimiś tam bólami w kolanie czy gdzie indziej w łokciu, w stawach, w kręgosłupie. No, oni wierzyli, że te bóle były spowodowane właśnie tymi strzałkami elfów. Dobra, to by było na tyle. Aha, w kuchni irlandzkiej, bardzo podobnie jak <coughs> sorry, <coughs> jak w innych kuchniach na całym globie, gdzie ta pokrzywa rośnie oczywiście, czyli jakieś tam zupy i sosy. Znalazłem tutaj, jak zbierałem pokrzywę po drodze, znalazłem szkielet, niestety niekompletny. Podejrzewam ptaka, mogę się mylić oczywiście. O, tu pójdzie do identyfikacji. Aha, jeszcze na koniec nazwa łacińska pokrzywy urtica dioica. O, cali podrapani i poturbowani przez leśne wróżki. Przenosimy się do mnie. Dwa pojemniczki po 5 litrów. Będę pokazywał, jak te pokrzywy należy obczyścić z owadów, głównie z larw mszyc. Jest ich całkiem sporo w pokrzywach. O, dwie metody, na sucho i na mokro. Metoda na sucho: rozkładamy równomiernie te pokrzywy w miejscu nasłonecznionym, na przykład na gazetach, na jakichś miskach, czy nawet na parapecie, na godzinę lub dwie. No, większość z tych robaczków powinny odejść. No i druga metoda na mokro, będziemy je moczyć, to pokażę za chwilę. No, czyli bierzemy po prostu i rozsypujemy tutaj. O, ładnie wyszły. Ja mam takie miseczki z dziurkami. I to sobie będzie leżało przez kolejne 2 godziny. No i za 2 godziny się widzimy. No, po tych 2 godzinach leżakowania na słońcu, o, czeka nasze pokrzywy kąpiel. Zwykła woda, jakiś pojemnik, może być wanna. Ja mam tutaj wanienkę do kąpieli dla niemowląt. O, wsypujemy. No, są dwie szkoły. Jedna jest taka, żeby ich w ogóle nie czyścić. Są filmy na YouTube, gdzie ludzie tą pokrzywę od razu pakują do sokowirówki, no, w zależności, czy chcemy pić sok, czy jeść coś z tej pokrzywy, czy z pokrzywy i robaków. Dobra, należy tutaj przemieszać co pół godziny, niech to się wymoczy jakieś 3-4 godziny. No i zobaczymy się wtedy.
A po wypłukaniu, po osuszeniu, po odcedzeniu wody z tej pokrzywy, będziemy wyciskać sok. Mam tutaj sokowirówkę. Jak ktoś ma parę programów, wystarczą te niskie. Ona jest dosyć miękka, także ona dosyć głośno działa. Także zobaczymy się no, po przerobieniu tego materiału tutaj. O, cała pokrzywa przerobiona, jak widzicie. O, z 10 litrów pokrzywy opłukanej i odsączonej wyszło mi, zaraz wam powiem ile. On to idzie na bok. O, z tego miąższu między innymi robiono kiedyś ubrania. Nie wiem, czy dalej się robi. O, z 10 litrów wyszło mi, już wam mówię, około 350 ml czystego, skoncentrowanego soku z pokrzywy. Co robimy dalej? Co ja zwykle robię dalej? O, rozcieńczam ją w proporcjach 1 do 1. O, czyli mam tutaj akurat 350 ml wody. No i dolewamy. O, po dolaniu trzeba to przecedzić. Mam tutaj gdzieś sitko i gazę. Akurat mi się tutaj ta miseczka przyda, żeby nie było bałaganu. No i przelewamy przez gazę. No, po przelaniu tego przez sitko z gazą zostajemy z gotowym produktem do spożycia. O, sok z pokrzywy rozcieńczony z wodą w proporcji 1 do 1. Powiem trochę o dawkowaniu i o właściwościach prozdrowotnych. Maksymalna dawka taka dzienna to jest około 20 ml soku z pokrzywy skoncentrowanego. Myśmy to tutaj rozcieńczyli z wodą w proporcji 1 do 1, czyli to będzie 40 ml. Trochę więcej dla ludzi z anemią, około 60 ml tego rozcieńczonego, około 30 ml tego skoncentrowanego. No i przy okazji powiem jeszcze tutaj o innych właściwościach prozdrowotnych. No właśnie anemia oczyszcza krew, dobry sok z pokrzywy na pobudzenie apetytu, jako środek moczopędny, hamuje histaminę.
Obniża ciśnienie, naśladuje działanie insuliny, czyli obniża cukier, wzmacnia wątrobę, przez to, że zawiera w sobie przeciwutleniacz. Stany zapalne skóry, włosy, wiadomo, już o tym mówiłem wcześniej, jest między innymi, są szampony z pokrzywą, też dobry na łupież. Z tym, że należy pamiętać o tej dawce maksymalnej 20 ml na dzień. No i oczywiście przed spożywaniem, jak ktoś choruje na jakieś, ma jakieś choroby przewlekłe, no, warto zapytać lekarza, czy w ogóle może pić. No i to by było na tyle. Jak ktoś nie lubi pić takiego zwykłego soku z pokrzywy z dolaną wodą, można kombinować. Ja na przykład robię go piję go w postaci smoothies i taki przepis na smoothies dam teraz. No i to będzie taki bonus tego odcinka. Moment. Przemebluję się tutaj. O, i teraz wchodzi do akcji blender. O, sok z pokrzywy idzie na bok. O, co ja dodaję? Moment. O, macie taki przepis mój, który ja bardzo lubię. Mamy tutaj awokado i to jest połówka. Wpada do środka. Jedno jabłko wpada do środka. Pół mango wpada do środka. Banan wpada do środka. No i dodatkowo tutaj ziarenka lnu, jedna łyżka, bardzo je lubię. No i dodatkowo jeszcze tutaj na sam koniec rzecz, którą lubię najbardziej. O, to jest mięta. No, mam tutaj 4 łodygi, tych listków tutaj jest dosyć sporo, ale ja miętę uwielbiam, także wpada do środka. No i teraz ta dawka dzienna, czyli około 4 łyżek soku z pokrzywy rozcieńczonego w proporcji 1 do 1 z wodą. Raz, dwa, trzy i 4. No to idzie tutaj na bok. No, zakrywamy tutaj naszą maszynę. No i włączamy. No, dosyć gęste. Z doświadczenia wiem, że banan i awokado dosyć zagęszczają smoothies. No, parę kostek lodu wpada do środka. No i druga runda.
O, powinno wystarczyć. O, zobaczymy, jakiej jest konsystencji. No, jest ok. No i to by było na tyle. O, bardzo prosta rzecz do zrobienia. Dosyć szybko się robi. Składniki są w zasadzie wszędzie w sklepach. No, przelewamy tutaj do szklaneczki. Mam tutaj rurkę ze stali nierdzewnej. No, tych papierowych już nie używam, ani plastikowych. No i test. Pycha, pycha, naprawdę. No, polecam. To by było na tyle. Jak przechowywać ten sok z pokrzywy. Ja mam tutaj woreczki takie do lodu. One są bardzo fajne, jak się naleje. Później no, tutaj w tym miejscu się ściska i można je odwrócić. Ten płyn się już później nie rozlewa w zamrażarce. No, wkładamy do zamrażarki sok z pokrzywy. No, można go przechowywać ile się chce w zasadzie, ale do miesiąca. W lodówce jak jest do tygodnia. To by było na tyle. Kolejny przepis, jaki będzie też z pokrzywy i to będzie pesto z pokrzywy. O, pozdrawiam i smacznego.